Dzień dobry bardzo. Mamy sobotę w oktawie Wielkanocy. Jest dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a to jest łyk Słowa Bożego na dziś. Mam nadzieję, że masz się dobrze. Posłuchajmy. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Przełożeni i starsi, i uczeni, widząc odwagę Piotra i Jana, a dowiedziawszy się, że są oni ludźmi nieuczonymi, prostymi, dziwili się. Rozpoznawali w nich też towarzyszy Jezusa. A widząc nadto, że stoi z nimi uzdrowiony człowiek, nie znajdowali odpowiedzi. Kazali więc im wyjść z sali Sanhedrynu i naradzali się między sobą. Co mamy zrobić z tymi ludźmi? Bo dokonali jawnego znaku, oczywistego dla wszystkich mieszkańców Jeruzalem. Przecież temu nie możemy zaprzeczyć. Aby jednak nie szerzyło się to wśród ludu, surowo zabrońmy im przemawiać do kogokolwiek w to imię. Przywołali ich potem i zakazali im w ogóle przemawiać i nauczać w imię Jezusa. Lecz Piotr i Jan odpowiedzieli: rozsądźcie, czy słusznie jest w oczach Bożych bardziej słuchać was niż Boga? Bo my nie możemy nie mówić tego, co widzieliśmy i słyszeliśmy. Oni zaś ponowili groźby, a nie znajdując żadnej podstawy do wymierzenia im kary, wypuścili ich ze względu na lud, bo wszyscy wielbili Boga z powodu tego, co się stało. Psalm responsoryjny. Dziękuję, Panie, że mnie wysłuchałeś. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Pan moją mocą i pieśnią. On stał się moim zbawcą. Głosy radości z ocalenia w namiotach sprawiedliwych. Dziękuję, Panie, że mnie wysłuchałeś. Prawica Pana wzniesiona wysoko. Prawica Pańska moc okazała. Nie umrę, ale żyć będę i głosić dzieła Pana. Ciężko mnie Pan ukarał, ale na śmierć nie wydał. Dziękuję, Panie, że mnie wysłuchałeś. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości, wejdę przez nie i podziękuję Panu. Oto jest brama Pana, przez nią wejdą sprawiedliwi. Dziękuję Tobie, że mnie wysłuchałeś i stałeś się moim zbawcą. Dziękuję, Panie, że mnie wysłuchałeś. Alleluja, alleluja, alleluja. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się nim i weselmy. Alleluja, alleluja, alleluja.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Po swym zmartwychwstaniu, wczesnym rankiem, w pierwszy dzień tygodnia, Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której przedtem wyrzucił siedem złych duchów. Ona poszła i oznajmiła to jego towarzyszom, pogrążonym w smutku i płaczącym. Ci jednak, słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie dali temu wiary. Potem ukazał się w innej postaci dwom spośród nich na drodze, gdy szli do wsi. Oni powrócili i obwieścili pozostałym, lecz im też nie uwierzyli. W końcu ukazał się samym jedenastu, gdy siedzieli za stołem, i wyrzucał im brak wiary oraz upór, że nie wierzyli tym, którzy widzieli go zmartwychwstałego. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Dzisiejsze czytania ukazują, jak spotkanie ze zmartwychwstałym przemienia życie i dodaje odwagi do głoszenia dobrej nowiny. Piotr i Jan w Dziejach Apostolskich stoją przed Sanhedrynem, który zakazuje im nauczania w imię Jezusa. Oni jednak odpowiadają: my nie możemy nie mówić tego, co widzieliśmy i słyszeliśmy. Wspaniałe świadectwo, które pokazuje, że doświadczenie zmartwychwstałego Jezusa nie pozwala milczeć. Słyszymy hymn dziękczynienia w psalmie za Boże zbawienie. Dziękuję Tobie, że mnie wysłuchałeś i stałeś się moim Zbawicielem. Słowa te wyrażają radość i wdzięczność za Bożą interwencję w naszym życiu. Ewangelia według świętego Marka pokazuje Jezusa, którego zobaczyła Maria Magdalena, a dopiero później zobaczyli go uczniowie. Mimo ich początkowego niedowiarstwa, Jezus posyła ich na cały świat, aby głosili Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Każdy z nas to przeżywa. To proste wezwanie do misji, która trwa do dziś.
W Dziejach Apostolskich Piotr i Jan zostają rozpoznani jako ludzie nieuczeni i prości, a mimo to przemawiają z niezwykłą odwagą i mądrością. To pokazuje, że Duch Święty uzdalnia każdego do głoszenia Ewangelii, niezależnie od wykształcenia czy pozycji społecznej. Jak zauważa święty Jan Chryzostom, to nie mądrość ludzka, ale moc Boża czyni świadectwo skutecznym. Niech dzisiejsze czytania przypomną nam, że każdy z nas jest wezwany do dzielenia się wiarą w codziennym życiu. Niech nasze życie będzie świadectwem Jezusa zmartwychwstałego. Zapraszam do dzielenia się refleksjami i komentarzami. Zapraszam do podawania Słowa Bożego dalej. I zapraszam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. Dziękuję za dzisiaj, błogosławię Ci i do jutra. Miło, że jesteś.